W niedzielę we Wrześni, tak jak w całym kraju, odbyły się wybory prezydenckie. W gminie Września głosowano w dwudziestu siedmiu obwodach. Odwiedziliśmy te, w których swoje głosy oddawali liderzy największych ugrupowań w naszym powiecie. W lokalu wyborczym w szkole przy ulicy Kaliskiej zagłosował lider S L D Bronisław Dankowski wraz z małżonką. Dlaczego warto głosować? Dlaczego pan poszedł do wyborów?
No, dla mnie wybory to są najważniejsze dniem, taki, bo ponieważ decyzja, którą podejmujemy, jest, skutkuje na pięć lat z rządzeniem państwem i bo myślę, że obywatele powinni jednak pójść. A ta dyskusja, że to nie warto, bo te spory i te inne takie dyskusje nic nie dają, jednak ja uważam, że obywatelski obowiązek należy spełnić.
Na kogo pan głosował? Zdradzi pan?
No, mogę zdradzić, głosowałem na Grzegorza Napieralskiego, stawiam na młodość, na przyszłość Polski, a mi się wydaje, że niektórzy politycy już się spalili, według mnie, mojej oceny, powinni sobie dać spokój.
Czy Napieralski będzie czarnym koniem tych wyborów? Liczy pan na to?
No, liczę na to, że będzie czarnym koniem, tym bardziej, że sondaże w internecie publikowane wśród kobiet na przykład zdobył jednak pierwsze miejsce, wśród młodzieży, studentów drugie. To też świadczy o tym, że jest popularny, tylko był mało pokazywany medialnie.
W Nowej Komisji Wyborczej numer dwadzieścia trzy w Kaczanowie głosował przedstawiciel Polskiego Stronnictwa Ludowego Bogdan Kruk. Jest godzina dziewiąta trzydzieści, dość wcześnie. Dlaczego pan przyszedł na wybory i na kogo pan głosował?
Przyszedłem po kościele na wybory, a przyszedłem na wybory, przyszedłem dlatego, aby zagłosować na Waldemara Pawlaka, aby zagłosować na P S L. Mnie inaczej nie głosowa, nie wypada głosować. Od dziewięćdziesiątego roku głosuję na Polskie Stronnictwo Ludowe. Mój pradziadek należał do P S L-u, mój dziadek, mój ojciec, ja należę. Taka jest tradycja.
Do lokalu wyborczego znajdującego się w gimnazjum numer jeden przy ulicy Kosynierów przyszedł zagłosować burmistrz Tomasz Kałużny wraz z małżonką i córką. Dodajmy jeszcze, że Kałużny to szef P O w naszym powiecie. Dlaczego pan głosuje w ogóle? Dlaczego?
No mi się wydaje, że jest to taki przywilej demokracji, który, z którego należy skorzystać. Są kraje, gdzie się nawet przymusowo głosuje, a niegłosowanie jest karane karą jakiejś tam grzywny, chyba tak jest w Belgii. No, u nas tak nie ma i wydaje się, że ludzie wykorzystują. Ja też uznaję prawo do niegłosowania oczywiście, bo to jest wolny wybór, czy ktoś chce iść zagłosować, ale uznaję, że, że jest to jakiegoś rodzaju obowiązek.
Jest pan przewodniczącym Platformy Obywatelskiej w powiecie wrzesińskim. Możemy się domyślać, że głosował pan na Bronisława Komorowskiego?
Bronisław Komorowski ma swój komitet wyborczy. Nie jest kandydatem Platformy Obywatelskiej, chociaż jest członkiem partii, z tego co mi wiadomo. I chyba, już nie pamiętam, bo głosowałem parę minut temu, mogłem zapomnieć, na kogo głosowałem, ale raczej oddałem głos na Bronisława Komorowskiego.
Po porannej mszy świętej w Kościele Świętego Ducha lokal w Urzędzie Stanu Cywilnego był oblegany przez wyborców. Tutaj również przychodzi głosować Stanisław Oliwa, reprezentant Prawa i Sprawiedliwości.
Taki patriotyczny obowiązek chyba każdego z obywatela jest wymagany od każdego obywatela. I myślę, że trzeba spełnić ten obowiązek.
Zdradził pan naszym widzom, na kogo pan głosował?
No tak, bo gdybym nie powiedział, to bym albo był niekonsekwentny w swoich działaniach, albo bym musiał skłamać.
W takim razie?
Głosowałem na Jarosława Kaczyńskiego.